Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i dzisiaj znajdujemy się w sklepie. Znowu w sklepie, bo zauważyłem, że lubicie te odcinki i dzisiaj będziemy testować energetyki. Od najtańszego do najdroższego. Oczywiście test będzie na ślepo, ale dodatkowo, oprócz tego zrobimy challenge razem z Markiem. Marek jest za kamerą, to więcej wypije energetyków. No i po prostu będzie w stanie to wytrzymać, bo dawka kofeiny...
Co ty gadasz, farmazonie?
Co gadam?
Czy to jest gówno?
Jakie gówno.
Na co za problem energetyka rozpoznać?
No nie rozpoznasz energetyka aż tak łatwo.
A chce się założyć?
Ale posłuchaj, odwiedzimy wszystkie duże sklepy i kupimy wszystkie dostępne energetyki, praktycznie wszystkie dostępne energetyki na rynku. Także będzie problem, żeby rozpoznać, bo tych energetyków będzie naprawdę, naprawdę duża gama. Zaczynamy od Netto, lecimy po wszystkich większych...
Ale ja nie wypiję innych niż takie, wiesz, za... No 5 zł Red Bull kosztuje. Teraz już 6.
A to jakie byś chciał?
No ale czemu ja mam szczochy pić na filmie? Przecież to oszpeci mój wizerunek. Ja nie będę takiego czegoś.
To masz jakikolwiek wizerunek? Jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, Maruś, wybieraj jakiś... W sumie mamy do wyboru tylko jeden energetyk.
Co za gówno, ja szczocha pić jakiegoś?
Amper, zajebisty energetyczek.
Za kogo ty mnie masz?
Reszty nie bierzemy, bo resztę dostaniemy w innych sklepach.
Widzisz to? Widzisz to?
Złoty 99.
Przecież wiesz, jak to produkują? Po prostu leją w fabryce.
Dobra, tutaj poleciliśmy troszeczkę grubiej, bo mamy aż trzy dostępne. To jest Polo Market, tak? Giga, Watt, Predator i Oshi. Wydaje mi się, że no, ten jest najtańszy, złoty 79. Ten kosztuje 2,29, a ten 4,29, tak?
Ten jest za darmo, to jest jakieś gówno.
4,29, także no nie wiem, no.
Większych szczochów się nie dało? Czy ty tak lubisz po prostu?
No ale stary, zaraz weźmiemy Red Bulle, ale Red Bulle weźmiemy w innym sklepie. No spokojnie, mamy na razie trzy energetyki, które pierwszy raz szczerze je widzę. Wszystkie trzy pierwszy raz je widzę. Na oczy. Może dlatego, że energetyków nie pije za dużo. Okej, mamy Blacka. O dziwo Black jest tutaj mega drogi, bo kosztuje 3,99. Chyba tobie się to spodoba, bo ten Black zazwyczaj kosztuje złoty 99, no ale tu kosztuje 3,99, także no co, on jest lepszy? Bo tu kosztuje, tu jest droższy, tak?
Tak, no on będzie na pewno lepiej smakował.
Aha, bo jest droższy, ale wiesz, że to jest ten sam Black, który jest sprzedawany po złoty 99.
A ja mam to w dupie, ja nie będę kupował tanich energetyków.
Dobra, mamy Berna 3,49. Tu o dziwo Bern jest tańszy, bo Berny wydawało mi się, że zawsze są droższe. Był jakiś jeszcze Bur... A, Burn, a to Burn, dobra, to nieważne. Mamy Frugo, który kosztuje, już mówię, taki drogi, 4,28.
O, ten też będzie dobry. Ten będzie dobry.
Monstera 5,49.
Ten będzie słaby.
Czemu słaby?
No 5,49 za pół litra?
A no w sumie tak, to wychodzi taniej, to wychodzi 2, 2 coś.
Przecież to będzie szczoch.
No dobra, no to mamy i Tigera, który kosztuje 2,99.
No to gówno.
No dobra, no to co? No to lecimy do następnego sklepu. Już sporo tych energetyków mamy. Dobra, jesteśmy w Stokrotce. Nie wiem, jakieś takie wynalazki.
Jezu, jaki szczoch.
A nie, to czekaj, to ten jest klasyczny.
A nie lepiej po prostu naszczać, czy co?
Ale to 2,49 kosztuje.
No to jest gówno.
No ale jest droższy od...
Energetyk powinien kosztować 6 zł, dobry.
A właśnie, Red Bulla nie mamy jeszcze, nie?
No to możesz wziąć. No i to jest dobry energetyk.
Dobra, nie mieliśmy jeszcze Red Bulla. Nie no, wszystko stąd mamy.
A tego dzika?
A dzika chyba też możemy, co? Bez kitu.
Coś jest jeszcze?
A to jest energetyk na pewno?
No dzik to jest energetyk, przecież to wszędzie reklamują.
A, to nie wiem. Dobra, no to mamy w sumie 5,99.
O, to będzie dobre, no. To już mi smakuje.
A to jest Marysi tam jest chyba, czy nie? PPD. Dobra, tutaj Engine 3,20 i Level Up 2,99.
To będzie słabe. A Jezu, kolejny szczoch. To chyba wszystko.
Wszystko? Ci się wydaje?
No tak. Jest jeszcze jakiś tiger, ale to jakaś patologiczna odmiana.
Dobra, no to już mamy sporo tych energetyków, naprawdę dużo, bo w sumie dużo sklepów też przejechaliśmy, a jeszcze zostało nam kilka. No i znalazłem jeszcze jeden Rockstar. W sumie ja lubię Rockstara i nie jest wcale tani, 5,60, ale w sumie jest tani, bo z pół litra, bo nie ma innej możliwości. Zobacz, Marek, tu masz najtańszy shit, jaki jest.
To nawet nie jest szczoch, to jest coś gorszego.
To wychodzi złoty 40, czekaj, złoty 44 za takiego normalnego, standardowego energetyka, tak jakby to był Red Bull, to wychodzi złoty 44 za ampera.
To jest jakby ktoś narzygał.
Nie no, to jest mega tanie i pewnie też mega niedobre. Nie wiem, czy za złoty 44 da się zrobić coś dobrego, ale o dziwo, jesteśmy w Biedronce.
Przecież woda jest droższa.
Zobaczcie, jesteśmy w Biedronce i jest dużo mniejszy wybór niż w Żabce energetyków. Dziwne. Naprawdę.
Co masz znowu?
Mam Kongo i to kosztuje złoty 79, czyli to jest taki Amper, tak?
Chamie.
W Biedronce był Amper?
Be-Power. Ty to będziesz pił.
No to B-Power. No to jest taki odpowiednik Ampera nettowego i B-Powera biedronkowego.
Dobra, to już wszystko ze szczochów?
Nic tu innego nie ma, widzisz coś?
No ale czy już idziemy to testować? Znaczy ty będziesz testował, bo ja nie będę ryzykował.
No wydaje mi się, że wszystko. Dobra, daj spokój.
No ale co ja swoim życiem ryzykować do jakiegoś filmu z Pijesz to czy nie?
Nadal nie rozumiem, dlaczego ja siedzę zamiast ciebie, bo ty to miałeś oceniać, więc...
Słuchaj, nie wiem czy widzisz, ale patrz. Tutaj jest jeden dobry energetyk, a reszta to szczochy.
Znaczy, ogólnie ja się, tak powiem ci szczerze, nie znam na energetykach, bo ja rzadko to piję, więc nie wiem, czy to będzie rzetelny test. No ale w sumie no smak jestem w stanie ocenić. Z kopem, no nie będę w stanie powiedzieć, który najmocniej kopie, no bo no co, no będziemy pić wszystko.
Pijesz to czy nie?
No dobrze, no to wiesz co? Przygotuj mi po prostu pierwszy shot, ocenię.
A co ja mam przygotowywać? Sam se lej.
Ale jak mam to lać?
No masz i lej!
Ale to ma być po...
No lej go!
Ale to ma być test po...
A co to jest? Nie jest test? No pij te szczochy.
No jest, no dobra, no.
No pij to. Boże. No już, starczy, ile tego lejesz?
Nie wiem, czekaj, no.
Jezu, wstyd mi za ciebie. Jak ty możesz to gówno pić?
Nie, powiem ci, że taki słodkawy zapach ma. W sumie. I słodki jest.
Jesteś nienormalny. Wiesz, że pijesz najgorszego predatora szczocha.
Trochę... Nie wydaje mi się, że to jest Predator.
Na co to jest?
Smakuje bardziej jak Frugo, wiesz?
No ale przecież ci mówię, że to jest predator. To co ty za test robisz? No przecież mówię ci, że to jest predator, gościu!
Tak. Nie no, smakuje jak Frugo, no nie.
No ale ty, co ty chcesz się kłócić ze mną? Przecież nalałem ci predatora!
Dobra, po prostu mówię, że smakuje jak Frugo, bo piłem Frugo.
Ale ja ci nalałem predatora, to jak może smakować jak frugo? Ty kretynie! Nie dość, że pijesz szczocha na moich oczach, ja muszę na to patrzeć, upokarzać się na oczach całego internetu, to jeszcze mówię ci wprost, nalałem ci predatora, żółty energetyk.
Dobra, dobra. Ten energetyk nie jest zły w smaku.
Jest chujowy jest najgorszy, nie rozumiesz?
Nie.
To on kosztuje 2 złote.
Smakuje jak landrynka, smakuje jak landrynka, mi akurat coś takiego smakuje, więc...
Jak gówno, jakby ci ktoś naszczał do mordy smakuje.
Dobra, zamknij ryj. 6,5 na 10 dałbym.
Ty żałosny.
Dobra, dawaj następnego.
To miał być test. Dobra, teraz ci leję to gówno ze stokrotki.
Stary, nie wierzę w to, że lejesz i mówisz mi, co lejesz, bo to by było głupie w chuj.
No ale przecież nalałem ci to ze stokrotki, że kupiliśmy. Delito Energy Drink.
No dobra, no nie wierzę ci w to.
No ale w co ty mi nie wierzysz? Przecież mówię ci, co nalałem.
O, ten, o Jezu, ten jest zły. On smakuje jak Amper z Netto, piłem Ampera z Netto.
O, no tak.
Najgorszy szczoch.
No w końcu dobrze gadasz.
Nie, to naprawdę jest niedobre.
No to jest gówno najgorsze, to czemu to pijesz?
No bo chcę się upewnić. Tak, rozgazowane, niedobre. No nie polecam tego energetyka. Nie wiem, co to jest za energetyk.
No przecież powiedziałem ci, że ze stokrotki.
Jeżeli... Być może, ale smakuje jak Amper. Jeżeli Amper będzie smakować tak jak ten ze Stokrotki, no to być może to jest jedna rozlewnia i po prostu zmieniają logo. Być może. Nie jest to dobry energetyk.
To czekaj, to ci naleję Ampera. A gdzie on jest?
Ale stary, nie możesz mi mówić, co mi lejesz, no no.
A, jest Amper. O co ci chodzi? Masz teraz Ampera.
Ale serio, naprawdę mi nalałeś Ampera?
No pij Ampera, masz Ampera.
No nie wierzę ci w to, ale no dobra.
Ale w co ty nie wierzysz? Przecież mówię ci, co leję, no.
O Boże, ten jest jeszcze gorszy, kur...
No to to jest Amper.
Tam bym dał 2,5, tu bym dał z dwójkę maksymalnie.
Dobra, skończ gadać. Teraz dostaniesz kolejnego.
Ale nie mów mi, jakiej lejesz, okej?
No to nie mówię ci jakiego.
Dobra, czekaj, mogę wypić? O, ten jest najgorszy. No, przysięgam wam, że jeżeli... Nie wiem, co to jest za energetyk. Jeżeli nie kłamię, no to nie polecam tego energetyka. Fu, o kurwa, jaki on jest niedobry.
Dobra, dawaj tą szklankę. O, teraz leję ci tego.
Nie mów.
Chyba... A dobra, może nie powiem. No mów, taki znawca energetyków. To co to jest?
Ale ja nie wiem, co to jest. Mogę to ocenić smak.
Nie jesteś godzien, nie jesteś godzien, słuchaj, żeby nagrywać takie testy.
Czekaj. Ten też niedobry.
Ty śmieciu! Jak ty masz czelność tak mówić? Kim ty jesteś, żeby tak mówić? No kim ty jesteś?
Nie, ten serio jest niedobry.
Żeby obrazić Red Bulla?
To jest Red Bull?
Obrażasz Red Bulla. Kim ty jesteś?
Może mi się już gardło zrobiło.
Jesteś zwykłym youtuberem kryminalistą i obrażasz Red Bulla. Nie jesteś godzien, żeby nagrywać takie filmy.
Nie smakuje mi, o kurwa, naprawdę nie smakuje mi. To szczerze ci mówię, że...
Jesteś zepsuty i zniszczony. Powinieneś się wstydzić za to, że żyjesz. Rozumiesz to?
Nie wiem, dałbym maksymalnie trójkę. Jest, no inaczej, no jest troszeczkę lepszy niż te poprzednie, ale to nie jest nic rewelacyjnego.
O, masz teraz. Nie, to nie dla ciebie. Czekaj, wybiorę coś dla ciebie. O.
No dobra, no ale już otworzyłeś, to daj mi tamten, co otworzyłeś.
Ale to ja decyduję, co nalewam. Ty nie będziesz mi mówił, jak ja mam żyć. Masz, pij tego, o. Udław się tym, pij.
A czemu ty mi wlewasz tyle tego, że ja potem czuję, że szklanka się zrobiła cięższa.
No udław się! Co, zajebisty taki? Twojego pokroju.
Ten jest minimalnie lepszy od...
Jesteś żałosny, dobra, ja nie nagrywam z tobą.
Nie mówię,
Nie nagrywam z tobą tych filmów. Jesteś zepsuty.
ale dasz mi skończyć?
Ale ja mam w dupie, nie dam ci skończyć. Jesteś żałosny i nie umiesz robić testów.
Ten jest minimalnie lepszy od tych dwóch poprzednich, ale
Dobra, co, ty jesteś farmazonem.
nie jest lepszy od tego ostatniego, co piłem. Temu dałbym tak z 2,5, 2,5 na 10. No nie jest to za dobry energetyk. No, nie są to dobre energetyki. Ten pierwszy, który piłem, mi naprawdę smakował.
Jesteś żałosny. Jesteś naprawdę żałosny.
Nie, fu, obrzydliwe. Dobra. Jeszcze gorzej.
Dwójkę.
Dobra, to teraz tego dostaniesz.
Poczekaj. Dobra, lej, no. Mi zaraz pukawać siądzie, nie?
No i bardzo dobrze. Im mniej ludzi takich jak ty na tym świecie, tym lepiej. No i co? Jaką ocenę dajesz? A w ogóle byś może powiedział, co to? Wielki znawca się znalazł, a nawet nie potrafisz powiedzieć, który to który.
No jest jakiś owocowy taki.
A ja mam w dupie to, jaki on jest. Masz powiedzieć, jaki to jest, jaka to jest marka.
Nie wiem, Frugo?
Tak gówno, nie Frugo. Frugo to jest tutaj, jeszcze nie otwarte.
Może to ten z Maryśką, czy nie?
Nie.
Nie?
To jak go oceniasz?
Nie jest zły, taki kwaskowaty. Nawet taki kwaskowato-słodki. Czuć taki posmak, nie wiem, jakiegoś owoca, ale nie wiem, co to jest za owoc, no bo to jest w sumie taki...
To jest Oshi.
Ale nie jest to złe. Nie jest to złe. Tu bym dał czwórkę. 4, 4 na 10.
Dobra, nie chcę mi się już kamery trzymać. Dobra, co mam teraz nalewać?
Nie wiem, nalewaj. Nie mów mi, co masz nalewać. No ja... Czy ty nie rozumiesz, na czym polega ten test?
No ja rozumiem.
Ja mam oceniać, jak mi smakuje dany energetyk pod względem skali od 1 do 10. No i tyle. Na tym ma polegać test, a nie, że ty masz mi mówić, jaki energetyk mi lejesz, bo no nie na tym ma to polegać. Polej mi to.
Ale to co, ty ustalasz zasady, czy kto?
No to jest test w ciemno, tak? No to jak ustalam zasady?
No to masz opaskę na oczy i się nie wprój.
No dobrze, no to test w ciemno, to nie masz chyba nie mówić.
No to masz ciemno, co chcesz jeszcze?
Dobrze, możesz polać?
Nie rozumiem, jesteś nienormalny. Nie dość, że jakieś czochy pijesz, mówisz, że ci smakują, to jeszcze ci przeszkadza test na ślepo. No, jesteś ślepy, jesteś, tak? Nie rozumiem czego więcej.
Stary, powiedziałem, że mi smakował jeden energetyk z tych, może dwa.
No a ten co, zobacz, czy ci Tiger smakuje.
Ale czy ty znowu powiedziałaś mi, co lejesz, czy... Bo ja nie wiem, czy ty mówisz mi naprawdę, co lejesz, czy lecisz ze mną...
No mówię, leję Tigera! Tiger Energy Drink.
Ale dlaczego? Jeżeli to jest prawda, to po chuj to mówisz.
No żebyś wiedział, co pijesz.
<laughs> Ale to jaki ma sens test na ślepo?
No bo jesteś ślepy, tak?
I lejesz mi po pół szklanki, chcesz, żeby mi pikawa siadła?
No chciałbym, szczerze mówiąc. I co? No to jest akurat szczoch.
Nie jest to złe.
Dobra, żeby to szybciej poszło, weźmiemy...
Poczekaj, poczekaj. Ale mogę ocenić? Nie jest to złe.
Ale wiesz, że wszyscy mają w dupie, jak ty to oceniasz?
No właśnie, może nie.
My chcemy zobaczyć, jak zaraz mnie zdychał.
3,5 dałbym. 3,5 na 10. Nie jest jakieś rewelacyjne, nie jest jakieś mega dobre. Taki sikacz trochę, no. Ale na pewno lepszy od tych takie były tam dwa takie na samym początku.
Ty czekaj.
Pierwszy był dobry, ale były potem dwa takie obrzydliwe, straszne były, okropne były. Tragedia.
Już skończysz gadać? Czekaj, teraz naleję ci. Mam mówić?
Nie, nie mów. Nie mów, serio, nie mów.
No dobra, to może nie powiem. Pij to. Nie zgadniesz. Jesteś zbyt tępy.
To jest słodziutkie. To ja takie lubię słodkie właśnie.
No to co może być słodkie?
Frugo.
No tak, to jest Frugo.
Na pewno?
No tak.
To tamten nie był pierwszy Frugo?
No mówiłem ci, że Predator był pierwszy.
To czyli był Predator jednak, naprawdę nie kłamałeś.
No przecież ja cię nie oszukuję. Po co miałbym cię kłamać? Ty sam siebie oszukujesz.
No, ja lubię te słodkie. Nie wiem dlaczego lubię te słodkie. Tu bym dał szóstkę. Szóstkę, no jest spoko, no.
Dobra. Pij to, teraz mamy tego. Black Energy.
A nie mów mi, Marek, jeżeli mówisz prawdę, że to jest Black Energy, ja nie wiem, ja nie widzę, może mnie cały czas robisz w chuj.
<laughs> Być może z każdym ze wszystkim kłamałeś.
Nie kłamałem. Już mówię prawdę cały czas.
Dobra.
Nie wiem, jak będzie się podniecał Blackiem, to ja stąd idę naprawdę.
No to jest spoko, no.
Black?
Mhm.
No przecież on kosztuje 2 złote.
Ale jest dobry smaku. Jeżeli to jest black. Nie wiem, czy...
A co to ma być innego?
Nie wiem, smakuje mi black. Dałbym tutaj... Wiesz, powiem ci, że chyba siódemkę bym dał?
A ile Red Bull dostał? Czemu Red Bullowi dałeś trójkę?
Jeżeli rzeczywiście nie kłamałeś, to był Red Bull, no to dałem mu trójkę. Nie wiem, po prostu nie smakował mi. Być może dlatego mi... Bo zaraz mi nalejesz jeszcze raz Red Bulla, okej? Daj mi to wypić. Nalejesz mi jeszcze raz Red Bulla?
A skąd wiesz, że chcę jeszcze raz nalać Red Bulla?
A chcesz nalać?
Nie chcę. To czekaj, naleję ci Red Bulla jeszcze raz.
Chodzi mi... Nie, poczekaj.
No naleję ci Red Bulla!
Poczekaj, bo chcę spróbować rzeczywiście tego Red Bulla, bo tamte dwa były jakieś obrzydliwe, takie tragiczne były. Tu bym dał siódemkę temu Blackowi. Naprawdę jest dobry. Być może kubków jeszcze nie... Dobra, polej tego Red Bulla, jeżeli rzeczywiście lejesz te... Lejesz mi Red Bulla?
No tak, masz Red Bulla. Pij.
To jest Red Bull, tak?
Tak, to jest Red Bull. Przecież nawet słychać, że Red Bull.
Słodkie, to nie jest Red Bull na 1000%.
A co, Red Bull jest gorzki?
Ale to jest takie słodkie, słodkie jak landrynka. Nie jest złe.
No to smakuje ci Red Bull, czy nie?
No dobre to. No, ale to nie jest Red Bull. To bym dał ósemkę. To jest naprawdę dobre, słodkie takie.
To czekaj, teraz naleję ci jeszcze jednego.
To jest dobre. Co to jest? Ale słyszysz co?
No Red Bull.
Nie no, powiedz mi, co to jest.
Burn.
Berno. Smakuje mi Berno.
Dobra, kolejnego ci naleję. O, ten na pewno ci zasmakuje.
Najlepszy Bern. Nie wiem, lubię Berna chyba.
Dobra. Tego powinieneś znać nazwę, bo ty go często pijesz.
Ja często piję?
No, tego często pijesz.
Wydaje mi się.
To jest taki menelski.
O On jest obrzydliwy, czekaj.
No przecież ci smakuje.
O nie, jest straszny.
Przecież lubisz takie.
Co to jest?
No to jest Red Bull.
Nie, co to jest?
Gigawatt.
Co?
Gigawatt.
Nie, dobra, to mi wylej. Pierwszy energetyk, nie musisz mi to wylać, stary. To jest obrzydliwe.
To sami sobie wylej, co ja jestem.
No kurwa, nic nie widzę, jak mam to iść wylać?
No to zdejmij tą żałosną opaskę.
Nie, bo będę wiedzieć, które są otwarte.
No wszystkie są otwarte.
Wszystkie otworzyłeś?
No.
Na pewno?
No na pewno. Tylko jeszcze nie otworzyłem Dzika, B-Powera, Rockstara, Monstera, Level Upa, jeszcze Engine'a nie otworzyłem i tego...
No to nie otworzyłeś, no dobra, no to zamknij ryj, no. Dobra, wylej mi to, proszę.
Zastanowię się. I jak oceniasz Gigawata?
Jeżeli to jest ten gigawatt, jest k***liwy, nie? Naprawdę najgorszy.
No to jaką dajesz ocenę?
0, 0 na 10.
No i zajebiście, tego chciałem, takiej odpowiedzi chciałem. Dobra, teraz leję ci kolejnego. Gdzie ty masz tą szklankę? O, masz, pij. No pij to! Na co czekasz?
Już mnie, szczerze, pikawa mi już wali.
No i dobrze, jeszcze troszeczkę.
To już czuję nawet po samym zapachu, że to jest Monster.
No to ile dajesz?
Czekaj. Za Monsterka 6,5. Słodki taki, no lubię.
Przecież to jest najtańsze gówno. To piją te dzieciaki, co nie mają pieniędzy.
A weź mi jeszcze raz, weź na jeszcze raz Red Bulla. Tylko tym razem serio nalej Red Bulla.
Dobra. Chcesz porównać Red Bulla z tym?
Z Monsterem, no.
No. To masz Red Bulla.
To jest Red Bull?
Mhm.
Nie, to nie jest Red Bull.
Na co to jest? No przynalałem ci Red Bulla. Dobra, pij to szybciej, bo jeszcze kilka zostało.
Nie, to serio jest Red Bull czy nie?
No tak, po co miałbym cię oszukiwać? Daj tą szklankę, masz kolejnego. Ale śmierdzi. Wiedziałem, że to jest czoch.
To jest jakaś woda. Co to jest?
No energetyk.
To jest energetyk? To nie jest energetyk.
Na co kupowaliśmy?
Zupełnie nie smakuje.
To jak go oceniasz?
A weź daj jeszcze te. Weź daj mi jeszcze trochę tego.
No to jak oceniasz?
No nie jest to złe. Nawet tak wyżej bym to ocenił. Nie wiem, może z siódemkę, z 7 na 10, ale to nie smakuje jak energetyk. Zupełnie. W sensie jak zabarwiona woda. No dobry w smaku, ale nie smakuje jak energetyk. Zupełnie nie powiedziałbym, że to jest energetyk, jakbym to pił. W sensie jakby mi ktoś nalał, to bym powiedział, że to jest jakaś zabarwiona woda. Wiesz, są takie wody izotoniczne do uzupełniania dla sportowców. To tak to smakuje.
To jest ten z żabki, z CBD.
Ale nie jest to złe. Naprawdę nie jest to złe.
Dobra, spijaj i masz kolejnego. Nie, nie mogę na siebie patrzeć. Jesteś po prostu żałosny, co robisz.
O Jezus, teraz mi naprawdę zaczyna się robić niedobrze. Stary.
No pij to!
A ile ja tego już wypiłem?
No pij to! Robisz test czy nie?
Ale pukawa mi wali, stary.
Ale w dupie to mam, pij to.
Chwila.
No pij to! Pij to! No już!
No dobra, już, no.
Co, jesteś youtuber czy
O, czekaj.
No do końca, do końca.
Poczekaj, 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 więcej tego nalej. No niestety muszę więcej tego napić. Nie chcę, ale muszę.
Pij, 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 na dobre ci to wyjdzie.
Nie aż tyle.
No pij to! Masz test robić. No pij całą szklankę. Co ty jesteś?
Nie wiem, taki metaliczny posmak. Nie wiem. Czuć, że to jest energetyk. Czuć, że ktoś coś tu próbował dodać smaku. Taki tak sztuczny, mega sztuczny smak. Nie jest to najgorsze, nie jest to najlepsze. Gdzieś po środku piątkę bym dał.
Ale pij do końca.
O Boże.
No dobry energetyk.
No dobra.
Sam chciałeś robić test. Dobra, masz następnego. No jeszcze troszeczkę zostało tych energetyków, muszę ci powiedzieć. Nawet nie jesteśmy w połowie.
Nawet w połowie nie jesteśmy?
Nie no, co ty? No jeszcze zostało bardzo dużo. No ale wiesz, jak chcesz być dobrym youtuberem, no to musisz testować, tak? Dawaj, testuj tego. Jak oceniasz?
Poczekaj. Bo już tyle tego wypiłem, że zaczęła mi się to mieszać wszystko.
No Jezu, wypiłeś dopiero z 5 energetyków.
No co ty gadasz? Dużo wypiłem, czekaj.
No ty liczyć nie umiesz? Ale do końca pij.
Nie jest dobry. W sensie...
Nie zostawiaj.
O nie, jeszcze ten posmak taki metaliczny zostawiony na języku. Nie, zupełnie nie.
Dobra, masz kolejnego. Daj szklankę.
Poczekaj. Przecież wszystkie energetyki zostawiają taki posmak. Nie wiem, 3. 3 na 10.
O, masz tutaj. Tego też pij do końca. No dawaj, dawaj, czasu nie ma. No jeszcze z 10 zostało. Na spokojnie.
Poczekaj. Ten jest... Nie, ten jest dobry. Nie jest zły. Czy jakiś rewelacyjny? Czekaj. Nie, ten jest dobry, no. Temu dałbym z 7,5.
Dobra, nikogo nie interesuje twoja opinia. Proszę, kolejnego masz. No jeszcze 10 zostało i koniec, nie? Także już z górki. Pij tego, dawaj. No powiedz, jak ci smakuje. Ja tutaj kolejnego otwieram.
Poczekaj, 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 bo za szybko to robisz. Ja nie jestem w stanie ocenić. No mi się to wszystko miesza.
No mów jaka ocena. I pijemy dalej.
Nie, nie jest dobry. To jest obrzydliwy. 1,5.
Dobra, okej.
Jest obrzydliwy. Ale czekaj, bo nie wypiłem jeszcze. Naprawdę jest mi niedobrze.
No ale musisz pić, jesteś youtuberem.
Dobrze, chwila, mogę?
O, i od razu kolejny. Proszę, tutaj nalewamy. Dawaj, dawaj.
Ale czy ty możesz mi dawać na spróbowanie, a nie lać do połowy szklanki?
Ale ci daj na spróbowanie.
Ale ja czuję, że tu jest dużo.
Gdzie jest dużo, malutko.
No czuję, no przecież
Dobra, to teraz dam ci troszeczkę mniej.
O, ten jest mega słodki. Ja lubię słodkie. Czekaj, ten jest dobry. A nie wiem, czy wypiłbym całą puszkę, ale jest dobry. Nie no, wypiłbym całą puszkę. Zanim się zasłodził, ja bym wypił... Dobra, tu dodam ósemkę.
Okej, super. Dobra, to pij do końca i kolejne testujemy. O, dobra, trzymaj. Mniej ci się postaram nalać, bo widać, że masz już dosyć.
No ale stary, co ty robisz?
Kurde, przelałem, sorry. No dobra, to będziesz miał więcej akurat w tej rundzie.
Teraz już mi się ciężko oddycha.
Pij sobie na spokojnie, tak?
Nie mogę ogólnie ten, bo ja mam...
Co masz?
No lekarz mi zabronił w ogóle energetyków pić, nie?
Ja tam od jednego ci się nic nie stanie.
Bo mam problemy z sercem, nie?
No dawaj, pij! No chciałeś zrobić test, to rób.
No dobrze, tylko serio Marek, mam problemy z sercem, mam arytmię, nie? W sensie...
To pij na spokojnie sobie. Dawaj, dawaj.
No powiem ci tak.
Dobra. To czekaj, to lejemy następnego w takim razie.
Powiem ci, że nie był taki zły,
Czekaj, czekaj. Tutaj leję ci następnego. Kurde, dużo się nalewa, ale tam nic się nie dzieje.
Stary, ale... Czekaj, bo serce mnie kuje.
No dawaj, musisz test zrobić. No pijesz czy co robisz?
Ale serio, serce mnie boli.
No weź, wystaw rękę. Wystaw rękę. O, i pij. Do dna. Jak oceniasz? Dobry? Do dna.
Słodki, no dobry.
O, i tutaj zaraz wziąłem ci drugą szklankę. Będziesz musiał następnego wypić. O, dawaj druga rączka.
Dobra, już mi się wszystko miesza, stary.
Pij sobie na spokojnie. Jak wypijesz, to dasz ocenę, tak? Ja na razie wyłączę kamerę.
Ten też jest dobry.
No, zajebisty. No, końcóweczka. Dawaj, dawaj.
Trudno ocenić, który lepszy.
Ja ci naprawdę nie leję dużo. No co to jest ocenić 18 energetyków? Naprawdę, tylko na spróbowanie masz.
Ale mi się wydaje, że coraz więcej lejesz.
Nie no, co ty, no to właśnie ci się wydaje, o to chodzi. Dobra, czekaj. Następnego tutaj nalejemy, tylko tak na spróbowanie, nie? I jeszcze tutaj ci nalejemy. Czekaj. No, powiem ci, że jesteś naprawdę dzielnym youtuberem. Testujesz sobie te energetyki. Czekaj, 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 jeszcze nie nalałem.
Czy nie nalałeś?
Naprawdę na spróbowanie dostajesz.
O, to jest niedobry.
Nie no, ale musisz wypić. Jak nie wypijesz wszystkiego, test nie będzie rzetelny.
Boli mnie serce już, stary. Nie mogę już tego więcej pić.
Ale kurde, jeszcze zostało, nie wiem, może 7 energetyków.
O jest jakiś dziwny. Fu.
Pij, pij, pij. Dobre.
Ale dziwny.
Na zdrowie ci to wyjdzie.
Pierwsze... Co to jest w ogóle?
Dobra, bo tutaj widzę, że tempo zwolniłeś, a kolejne czekają.
Stary, już nie, weź odpuść. Ale weź przerwij.
No ale ostatnie zostały. Ostatnie energetyki zostały. Masz, to jest szklanka.
Stary, możemy przerwać? Nie, serio, możemy przerwać?
No nie, przerwiemy jak skończysz. Ostatnie dwa zostały. No nie dasz dwóch.
Nie, stary, proszę, przerwijmy już to.
No było 18, zostały 3. No 3 zostały, no Pit, co ty?
Dobrze, już, no chwila, daj mi sekunda.
No to ja tego nie będę nagrywał, jak nie chcesz.
Dobra, sekunda.
No ale już sekunda minęła, no.
No chwila.
Masz. Masz. Co?
Kurwa, serce mi kuje, rozumiesz?
No Jezu, tak jest po energetykach. Ale ile ty wypiłeś? Może łącznie jednego?
Stary, dużo wypiłem.
Ja tobie daję to na spróbowanie, masz. Masz tutaj szklaneczka, druga rączka, albo dobra.
Kurwa, nie no, daj, poczekaj chwilę.
To jednego będziesz próbował.
Jezu, o.
W sumie w sam raz, bo...
Nie możesz jakoś przyciąć, skończyć wcześniej?
Nie, no co ty. No ostatnie zostały. Naprawdę na spróbowanie zostajesz tylko.
Ale boli mnie.
Nic cię nie boli.
Stary, boli. Naprawdę, kurwa, nie kłamałbym.
Pij, pij. Ale musisz wypić. To są dobre energetyki. Dawaj. Pijesz czy co robisz?
Chwila.
Ja nie będę czekał.
Zaraz, o, wyłącz kamerę, zaraz wyłączysz, kurwa. Daj mi sekundę.
Przecież nie nalewam ci pełny szklanek, ty wypiłeś może jednego energetyka razem. Naprawdę, dostajesz tyle, żeby spróbować. No pij tutaj końcóweczkę. Ostatnie 4 nam zostały, słyszysz?
Ale są coraz gorsze te energetyki.
No a ty nawet nie mówisz, jakie oceniasz. Jak tego oceniasz? Dobry?
Nie wiem, obrzydliwy jest.
No ostatnie nam zostały, naprawdę.
Mówię, że są coraz gorsze te energetyki.
Ostatnie 4 zostały. Dasz radę.
Jak cztery, jak miały być trzy, k***a, i olałeś mi jednego i kurwa.
A, sorry, 3 zostały, no.
No teraz powinny być dwa, k***a.
3 zostały. Nie, no to ja się wtedy pomyliłem. No bo ja tego tak nie liczę, nie? Bo ja otworzyłem po prostu wszystkie. O, dobra, proszę. O, tutaj. Jeden z ostatnich, tak naprawdę. Czekaj, jeszcze troszeczkę naleję, żebyś się dobrze napił. To wiesz, trzeba czuć smak. Dawaj, to przedostatni. Jak tego wypijesz, to 2 zostaną. Nie, 3 zostaną, tak? No, tego wypijesz i zostaną 2, tak? Dawaj, dawaj, na spokojnie.
Niedobry jest.
No trudno, no, nikt nie powiedział, że będzie dobry. Kurde, ile ty już to pijesz? Chcesz zrobić dobry test, czy nie? Ja naprawdę nie daję ci całych szklanek.
To ja gotuję. Niedobrze tych energetyków.
Co ty nie czujesz? Słuchaj, mieliśmy 18 energetyków, tak?
A! Ała, kur...
O tak, dobrze, zaczyna się. Ty śmieciu, za obrazy Red Bulla.
Ała! Co ty k***a?
A nic, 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 to tak pod nosem sobie mówię czasem.
Ała!
O Jezu, co się dzieje?
O kur...
Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, pijesz do końca, czy co?
Nie, stary, już nie piję.
No, musisz wypić.
Nie, już nie piję.
Ostatni został.
Nie, już nie piję.
Ostatni został.
Nie.
No to ja nie nagrywam.
No nie tak k***a, o Jezu.
I chcesz widzów oszukać? Chcesz widzów okłamać? No zobacz, przecież ja ci nalewam na spróbowanie tylko. Ile to jest?
Ile ja tego wypiłem?
No taką jedną szklankę może wypiłeś.
Stary.
Żyjesz? Nie przesadzaj, dawaj.
Nie, stary, już nie piję.
Na kto ma wypić za ciebie? No ostatnia szklanka została. I mamy skończony film.
Nie, już nie piję.
Ale mamy skończony film.
Nie, już nie piję.
Słuchaj, no...
Nie piję już.
Końcóweczka, tak? Ostatnie dwa oceniasz i jest git. Tylko masz ocenić. Tylko masz ocenić. O Jezu. Kurde, no przestań, co ty robisz? Wypijesz tego energetyka, zobacz jaki dobry. Masz. No pij. Masz, masz. Dobry, no pij.
Zadzwoń po karetkę. Słyszysz?
Jaka karetka? Co się dzieje? Serduszko boli?
Zadzwoń po karetkę. Marek.
No i karetka nie przyjeżdża do takich jak ty.
Nie rób sobie jaj, zadzwoń po karetkę.
Tacy jak ty giną.
Dobra, zadzwoń po karetkę, nie rób sobie jaj. Kurwa.
Jaka karetka? Jesteś żałosny, człowieku.
Nie, serio. Serio, zadzwoń po karetkę.
Jesteś największym śmieciem, jakiego poznałem. Teraz się męcz.
Kurwa, serio, Marek, zadzwoń po karetkę.
Nie chciałeś pić, to się męcz.
Nie, proszę cię.
Męcz się, dobrze ci tak. Także słuchajcie, film uważam za
Nie, Marek, proszę cię, weź. Kurwa, Marek, proszę cię, zadzwoń po karetkę.
jak najbardziej udany. Nie wiadomo, czy kamerzysta będzie na kolejnych...
Nie chcę się, ale nie, jak ty nie robi jaj, Zadzwoń po karetkę!
A właśnie, muszę ci telefon zabrać, żebyś nie wyzwaniał.
Stary, stary, w głowie mi się kręci, rozumiesz?
Czekaj, gdzie ty masz telefon? Muszę ci go zabrać.
Nie, dobra, zostaw, zostaw, w głowie mi się, zostaw mnie.
Nie, bo będziesz na karetki wydzwaniał.
Dobra, zostaw mnie.
Dawaj tego!
Zostaw mnie.
Gdzie masz ten telefon?
Zostaw mnie.
Nie będziesz po żadne karetki dzwonił.
Zostaw mnie. Zadzwoń, proszę cię, nie rób sobie jaj, zadzwoń po karetkę.
Zapomnij.
Nie no, nie rób sobie jaj, proszę cię, nie rób sobie jaj.
Słuchajcie, film uważam za jak najbardziej udany. Teraz będzie kilkudniowa przerwa od niego, bo pewnie zadzwoni koniec końców po tą karetkę. No ale mnie to już nie interesuje.
Nie, stary, proszę cię, zadzwoń.
Dziękuję. Nie będę nigdzie dzwonił.
Stary, bo mi się łapy.
Jak zadzwonisz, to przeżyjesz, jak nie zadzwonisz, to nie przeżyjesz. Trzeba walczyć o życie. No, kiedyś o życie walczyli, a teraz wszystko chcą mieć jak na tacy, na karetkę zadzwoń i co jeszcze. Do zobaczenia w następnym filmie.